Cześć, witam Was bardzo serdecznie, Krzysztof M K Pasieka. Trzy godziny temu została tutaj usunięta stara matka. Tutaj mam z ulika weselnego matkę z tego roku i zobaczcie, jak obecnie wygląda przyjęcie matki, gdy jej jest brak w rodzinie. Jak myślicie, waszym zdaniem wyrażają chęć przyjęcia, czy okłębiają klateczkę? Zapraszam do komentowania. Tutaj w tej rodzinie również matka została usunięta około trzech godzin temu. Jednak tutaj nie będzie poddana sama matka, tylko połączona, połączony późny, słaby odkład, żeby zasilić tą rodzinę. Jak widzicie, tutaj dwóch rameczek nie ma, rodzina jest na ośmiu ramkach. Ta rodzina tworzyła rodzinę rozbieganą na plastrze, dlatego matka tutaj została usunięta. I tutaj połączę tą rodzinę w ten sposób, że po prostu postawię im korpus drugi, bez y, żadnej gazety. Po prostu ja tutaj y, powstawiam ramki im bezpośrednio nad głowę. Tu jest ten odkładzik i to jest wszystko na jednej pasiece. Ta pszczoła, która wyleci, y, naleci tutaj na ten ul albo na ten ul. Nieistotne. Istotne, żeby pozostała matka w tamtej rodzinie. Tak jak mówiłem, tu jest taki słabiaczek, to połączę z tamtą rodziną. Przeniosę sobie bliżej troszeczkę. O, właśnie. Tutaj mamy ramkę pokarmową, to damy już ten. Jedną wcześniej wyjąłem, ale mówię, nagram. Pokażę Wam, jak ja łączę o tej porze roku rodziny. Później zbędne ramki usunę, zdejmę to wszystko do jednego gniazda, do dolnego gniazda lub zazimuję dwa razy sześć lub dwa razy siedem. Ocenię sytuację już później. Tutaj zobaczę, może mi się uda znaleźć gdzieś matkę, to Wam pokażę. Przy czym takie łączenie już robię Jak najpóźniej pod wieczór, żeby pszczoły już siedziały spokojnie sobie w ulach, już nie latały. Temperatura też już nie jest zachęcająca właśnie wtedy do lotów. Pszczoły już o tej porze nie mają między sobą takiej agresji właśnie przy takim łączeniu. No, gdzie ty jesteś, dziewczyno? Najwyżej jeszcze raz tutaj przejrzę ramki, bo chciałbym wam pokazać, jaki ma numerek, a jaki ma. To jest K R S K. Oj, ona jest tylko oznakowana markerem. Może będzie na ostatniej rameczce. Jakiś słabiaczek tu wyszedł. Co by go w zasadzie nie warto było zimować w taki sposób. Troszkę mało pszczoły do zimowli. O, jest tutaj matka. Tutaj chodzi, jest zaznaczona markerem. Idzie do połączenia. Tutaj pszczoły już się nie będą ścinać. Jeszcze muszę jedną rameczkę tu przynieść, bo je tutaj matka czerwiła od ściany. Już przyniosłem sobie tutaj taką rameczkę. Ona jest dość ładnie już fajnie zalana. Tutaj założę im z tyłu. Na dole jest, jak widzicie, o dwie ramki więcej, ale to wszystko ułożę już, jak rodzina się tutaj połączy. W tej chwili zamknę im pajączki u góry, żeby tu nie było zbędnego przewiewu. I to by było na tyle. Jak widzicie, pszczoły tutaj są spokojne. Oprócz tych pszczół, które tutaj nalatują, bo jednak jeszcze, jeszcze yy, próbują coś tutaj skubnąć sąsiadki, żeby przenieść do siebie. Na dole żadnego ruchu, zbędnego pobudzenia. Pszczoły po prostu są spokojne i nie przewiduje żadnych tutaj problemów z połączeniem w taki sposób. Jedne na drugie. Tu jest też taka słabiutka rodzina. To już tak naprawdę na sam koniec. Połączę ją bezpośrednio w gniazdo z tym odkładem, w którym właśnie też około trzech godzin temu usunąłem matkę. Tutaj ta rodzina ogólnie to jest jeszcze z nadstawką, znaczy ten odkładzik. Zaraz wam jeszcze tu pokażę, jeśli mi się uda.
Także trochę tutaj tej pszczoły całej jest, to wszystko wytrzepię do, do ula. Przeniosę sobie to bliżej, jak poprzednio. I również ta pszczoła, która tutaj z tego wyleci, naleci na sąsiedni ul. Nic nie szkodzi. Tutaj, jeżeli to jest ramka bez czerwiu, damy ją tu z tyłu. I całą tą pszczołę, całą tą pszczołę bezpośrednio do rodziny wkładam. Gdyby miało już coś się dziać, to już tutaj między belecz-, między przestrzeniami ramkowymi już pszczoły by tutaj ze sobą walczyły, ścinały się. Jak na razie tutaj jest spokój i nie przewiduję, żeby tu cokolwiek się działo. Tutaj te wszystkie te ramki nie wejdą do tego, do tej rodziny. Ja już mam tam otworzoną jeszcze sąsiadkę, do której dołożę jeszcze tu tworzymy zatworek, a resztę wytrzepiemy tutaj do tej rodziny. Ramki z nadstawki również pójdą tutaj. Także to by było na tyle. Do następnego.